Dobra, no to witam was bardzo serdecznie, ja jestem Piechol i od razu zaczynamy, uruchamiamy sesję. Maciej w tle, ładnie przywitaj się proszę. Jeżeli byś mógł.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
No i to mi się podoba. Co to jest za misja, powiedz mi?
O, ej, nie mam samochodu. To jest misja Dachowiec. Mogłeś o niej słyszeć, bądź nie.
To czy dachowiec, czy dachowanie? Bo ja słyszałem coś o dachowaniu.
Nie, to jest dachowiec. Zawróć, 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 zawróć.
Dobrze, jesteś kurde naprawdę dobrym pilotem. Już bym zupełnie w drugą stronę pojechał. I co?
Stój, tutaj się tak zatrzymaj, żeby można się było przed tym bronić, bo ich trzeba wybić. Ja, może być tak. To ja się schowam za tym.
O kurde, no to tak mnie wrąbałeś, ich tu jest pełno. Ej, nie wiem, że cię zostawiłem na samym środku.
O, tak trochę.
O, jak mi przykro, ale dasz sobie radę, nie?
No, oczywiście.
Aha, i teraz dokumenty mamy przechwycić, tak? O tutaj chodzi. I to jest misja dla pana Martina Madrazzo, tak?
Oj, oj, umarłem. Tak, za dosyć fajną sumę pieniężną.
Aha, a tak coś więcej? A, i trudny, to najwyższy poziom trudności ustawiłeś, tak?
Tak.
No bo właśnie zgarnąłem jedną seryjkę i prawie padłem martwy.
Właśnie dlatego tutaj się trzeba za samochodem chować. Albo tak jak ty właśnie.
Aha. To kurde, nie mogę żadnego frajera dojrzeć, a przypominam, no nie mamy już żyć w naszej drużynie.
Dam radę.
No, został chyba ostatni. A to dokumenty są ważniejsze niż w sumie ci agenci, tak? Dobra, po nim.
Tak, ale tam uważaj, bo ich nie wysadzisz czegoś.
O kurde! Ale ich tu jest, ale ich tu jest!
Piechol, nie umieraj.
Ale ja mam skrawek życia tylko! A, ale fuks.
Nie umieraj!
Jest still alive. A w ogóle co ty na mój nowy strój, bo troszeczkę dress code zmieniłem od ostatniego razu.
<laughs> A muszę się później przyjrzeć.
O kurde. Tak się troszeczkę właśnie wyróżniam i pewnie dlatego zgarniam tę serię co chwilę. Dobra, względnie czysto. Dobra, lecę po dokumenty.
Względnie tak. Dobra, dobra, dobra. Szybko, szybko do Elegy, Elegy, Elegy.
O shit. Dobra, biegnę, ale tu nic w sumie nas nie ściga.
Dobra, pakuj się, pasażer, sorry, usiadłem jako człowiek.
No wchodzę, tylko... No, dzięki! To jeżeli nas zależy na czasie.
No nie! <laughs> A myślałem, że umarłeś. Dobra, pakuj się jako kierowca, spoko.
No come on! Nie, nie o to chodziło. Chodzi o to, żebyś po prostu mnie nie przejeżdżał. Bo no, u mnie było widoczne to tak w ten sposób, że mnie potrąciłeś po prostu, klasycznie.
Dobra, zapylę je i te będę niszczył.
Aha, dobra. A teraz tak, powiedz mi, ty masz w planach rzucać granaty za nas? Bo tak widziałem, że stukłeś szybę z granatem w ręku.
Ja, panie, tutaj bombami przylepnymi ostatnio się bawię.
Aha, nie, ja też ostatnio, ale na końcówce singla.
Doszedłem prawie do perfekcji.
O, no to spoko. Nie, bo one właśnie, kurczę, lecą do przodu, a nie na ziemię, tak jak granaty.
Nie, no do tyłu, patrz, mogę nimi do tyłu rzucać.
Znaczy nie, no dokładnie, no do tyłu też. Chodzi mi o to, że lecą w jakimś kierunku wymierzonym przez ciebie, a nie spadają bezwiednie na glebę, tak jak granaty w trakcie jazdy.
No. No.
I to jest świetne, bo można eksplozjami rzucać.
No, spoko, spoko.
Ale w ogóle powiedz mi, to jest w dalszym ciągu misja dla pana Matrazzo i on płaci dużo, powiadasz, tak?
Tak, i plus bardzo fajna suma RP, co nie?
Aha, dobra, a tak w ogóle powiedz mi, którą to masz rangę w ekipie już? Tak z ciekawości, kojarzysz może?
<laughs> Nie wiem, 40.
O żeż ty, kurde.
Uwaga, uwaga, tutaj w lewo, tutaj w lewo, tutaj w lewo.
Jak tu w lewo będzie lepiej?
Będzie szybciej, ci mówię.
No dobra, spoko.
No, i tutaj jedź po prostu w lewo i w prawo, i ta jest krótsza droga.
Jak tu w lewo? To jest większy zawijas.
No, no, widzisz? No tak, ale masz o 400 metrów mniej, ha. Na paliwie oszczędzisz.
O kurde. O, dzięki, dzięki, paliwko ostatnio zdrożało. Podobno znowu.
No.
Choć ja i tak głównie się poruszam, kurde, pociągami, autobusami. Inaczej, chcesz utrzymywać swoje hobby, czyli granie, no to oj, nie ma pieniędzy na paliwo. <laughs> Oj, nie ma, więc nie ma pieniędzy na samochód.
No, spoko, spoko.
Inaczej wolę kupić konsolę niż używane auto. Ej, jakieś wykonałem tą misję już do niego. Dokładnie tą sama kwestia była dialogowa.
Ale tą robiłeś? Tą dokładnie tą?
Tak, tą. Tak, dokładnie. Znaczy inaczej, wtedy miałem załatwić prawnika.
A, no to...
I on był po prostu...
A no to jest inna.
Aha, ale no widzę, scenka kończąca jest identyczna praktycznie. Ale sumka ci powiem, no. Całkiem zacna, całkiem zacna.
No.
To ja tam kulturalnie paluszek w górę.
No, za ile nam zeszło? No, 5 minut?
No coś w tym stylu, coś w tym stylu.
18 tysięcy?
Ale to zawsze się respawnujemy tak blisko miejsca docelowego, czy... Kurde, bo pamiętam, że...
Nie no, ja to biorę po prostu z listy akcji, co nie? Nie dzwonię do nich.
Aha.
Gdybym dzwonił, to po prostu wiesz. Robimy coś jeszcze? Czy jak?
Co czy kurczę, wiesz co? Jeżeli by można było zaprosić kogoś jeszcze, to jakiś deathmatchik, wujo chatę może?
To zaznaczaj.
No dobra.
Który to jest? No.
Ej, w ogóle taka bieda. Nie byłem w sklepie, nie kupiłem nic sobie do picia, więc jestem skazany na picie wody z czajnika, która jest dosyć, powiedzmy, ciepła. A do tego musiałem sobie dolać do niej jeszcze soku żurawinowego, jest straszny gnój. Ej, się czuję, jakbym pił lekarstwo. I to tylko dlatego, że mi zaschło w gardle. No, ale dobra, zatwierdzone przez Rockstar. Aha, jesteś hostem, no to ja byś mógł tam zaprosić kogo możesz. Bo ostatnio mam z tym problemy.
Kogo by zaprosić?
Znaczy normalnie ja zapraszam wszystkich z bieżącej sesji, ale że zazwyczaj jak robisz jakąś akcję i później robisz nową akcję, to nikogo nie masz w bieżącej sesji.
To wyślij zaproszenie automatycznie. No, tak trochę. No.
No też właśnie, no to kurde. No ale to mnie inaczej, dobrym sposobem jest według dopasowanych umiejętności, to wtedy tam losowych paru graczy, czy tam zresztą no w sumie nie losowych, bo dopasowanie umiejętnościami, no ale zawsze ci znajdzie paru łebków, które możesz zaprosić. Żeby nie było samotnie. Masakra w chatce, ogrodzenie sprawia, że walka toczy się na ogrodzonym obszarze. Chwila nieuwagi już po tobie. Ej, chyba już tutaj kiedyś grałem. I całkiem fajnie mi się grało.
A ja nawet nie wiem.
Inaczej, wiesz, co zauważyłem ostatnio, że jak gram uploadując jakiś odcinek, czyli maksymalnie mam zamulony upload, czyli też strasznie laguje, to wygrywam nagle wszystkie deathmatche, wyścigi.
No.
Nie, ale serio, bo to z ich wszystkich innych, no właśnie.
Przypadek nie sądzę.
<laughs> Też nie wierzę w takie przypadki. Ale nie, to pewnie tylko dlatego, że z perspektywy innych graczy ja jestem jak, nie wiem, Vegeta z Dragon Balla i co chwilę teleporty. Cyk, cyk, cyk. No.
No, no.
I wiesz, z mojej perspektywy to wyglądało tak, że ja zginę, ale po sekundzie, że gościa też zabiłem przy okazji. <laughs> No. I tak zazwyczaj było.
Czemu nikt nie chce do nas dołączyć?
A, no kurde. Może to już 5-minutowy limit czasowy ustawiłeś teraz.
No to mogę ustawić o 60, no.
Nie, nie, ale zaprosiłeś kogoś? Nie no, za dużo.
No zaprosiłem te automatycznie.
Aha, automatycznie, no to kurde. A już, i tak powiem, na twojej liście widnieją jacyś inni gracze zaproszeni? Jakiś Polak tam może jest na tej liście? Czy nie ma nikogo?
Polak? Szczerze mówiąc, nawet nie patrzyłem.
No bo wiesz, bo z mojej perspektywy wygląda tak, jakbyśmy sobie w dwójkę siedzieli w chatroomie, gadali i nic się nie dzieje. A u ciebie tam są pewnie powysyłane zaproszenia widoczne. Więc może jakiś Polak tam się czai, no kurde.
Nie no wiesz, ja tam jeszcze ze znajomych pozapraszałem i tak dalej.
Aha, a kurde, widzisz, tak bocznymi drzwiami do odcinka. <laughs>
No, ale coś tak patrzę, że tutaj nikogo tak właściwie nie ma, kto by nie grał z kimś.
No kurde. No dobra, no to włącz to w dwóch sobie pogramy, rozwalę cię. Inaczej, możemy przyjmować zakłady.
Chcę zabijać. Ale ja cię nie chcę zabijać.
Ej, w ogóle, ej, zróbmy to, czekaj, bo nie wiem, czy zauważyłeś, ale pod jednym z odcinków był taki bardzo ciekawy komentarz związany z tobą.
A jaki?
A, czy nie wiesz, o co chodzi, tak?
Ale czekaj, o czym mówisz?
Dobra, nie, dobra, to tej sprawy nie było. Jak nie wiesz, o co chodzi, to jest świetnie. To jest zajebiście.
Dobra.
Dobra. Ile ustawiłeś limit zabójstw? 25?
A, nie wiem.
Jak 25, no to będzie chyba materiał na cały odcinek, mi się wydaje. Ale dobra, no bratobójcza walka.
Nie, czemu?
No widzisz, no. No chyba, że ustawimy tak, że będziesz ze mną w drużynie, będziemy biegać i rozwalać nikogo. No. 2 kontra 0. A w ogóle powiedz mi, miałeś już przyjemność strzelania z Tomigana? O kurde, tu ustawiłeś tylko podniesione bronie?
Tak. Żeby było sprawiedliwie, no gdybym cię zaczął nawalać z bojowego karabinu, to by nie było sprawiedliwe, prawda?
Oż. Tylko że ja mam bojowy karabin. A, widziałem cię, ale się schapałem.
Jak masz bojowy karabin? A skąd ty masz bojowy?
Znaczy, czekaj, inaczej. Bojowy, moim zdaniem, to jest to, co właśnie miałem w rękach. Kałach to jest bojowy karabin. Ale ty pewnie mówisz o CKM-ie.
Nie no, bojowy pisze, że bojowy. No. O tym bojowym.
Aha, nie, to tego nie mam. Oj, to tego nie mam.
No, to ja ostatnio wbiłem 80 poziom i panie, no.
A właśnie, bo nie zwróciłem uwagi, którą to masz rangę tak właściwie teraz.
84.
O żeż ty kurde.
To ładnie widzę. Ogrywasz GTA Online. Innych gier nie ruszasz, czy co?
Nie no, winę też gram.
A co na przykład ostatnio? Bo ja miałem ostatnio przyjemność przejścia DMC i Metro Last Light. Jestem w szoku. Bo obydwie
No, Metro super gra, Metro super gra, swoją drogą.
z tych gier dostałem za darmo przecież z PlayStation Plus. <laughs> Więc no normalnie.
Tak, Metro Light, aha.
No, Last Light było.
Ja se kiedyś tam kupiłem po prostu, co nie mój brat za tym srał, ja chciałem po prostu pograć sobie w Asasyna.
A.
I wyszło tak, że mieliśmy dwie.
No kurde, spoko. Inaczej mnie jedynka zauroczyła klimatem, ale nie chciałem sięgać po dwójkę, bo w jedynce były takie sekcje skradankowe, gdzie strasznie, ale to strasznie mi się kiepsko grało. I zupełnie klimat gdzieś znikał. A tak w ogóle spokojnie, nie musisz przemilczać tego, że jest chamskie 3-0 dla ciebie, nie?
Nie no, spoko, spoko.
<laughs> Ja to muszę się wziąć do roboty, bo póki co biegam i gadam. A, no właśnie.
Oj, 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 nie zauważyłem cię.
Patrzyłeś w drugą stronę z tego, co widziałem, ale i tak grube wciry dostaję, więc muszę teraz troszeczkę, że tak powiem, narzucić tempo.
No, <laughs> dobra.
O kurde, jest, udało się. No a nie jak w Matrixie. O kurde, moment, moment, moment. Tam jest kamizelka, idę się po nią schapać. Uwaga, 3, 4. Jasne. Taki delikatny fortel, gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? <laughs> No właśnie.
Znaczy obchodzę z drugiej strony. A nie, żartuję.
Co ty masz za broń? Wiesz, że ja miałem kamizelkę? Czy ty mnie po prostu w headshota walnąłeś?
Co, czy no na głowie właśnie nie masz kamizelki, o to w tym wszystkim chodzi.
A, no właśnie słabo coś. Coś z tą kamizelką.
Kurde! Ha, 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 ha.
Oj, przypadek nie sądzę.
No już ci powiem, po pewnym czasie umiejętności w GTA rosną, a zwłaszcza, że jest ten auto-aim, który bardzo, bardzo pomaga. Ale też moment, ja jestem pod wpływem chyba tego, testosteronu, żarłacza tempogłowego, czy jak to tam się zwie.
No właśnie. A swoją drogą wiesz, jak go wywołać, tego testosteronu?
Co, czy ten testosteron?
Tak normalnie?
Normalnie? Nie wiem.
No wiesz. Czy to na online można i dzwonisz po prostu do... Jak on się tam zwał? Ten ziomek.
Brucey.
No, do Brusiego.
<laughs> Do tego kurde koksa?
No i on ci po prostu to przywozi, czy tam coś.
Ale to w online jest też, czy tylko w singlu?
Czy tam przyprowadzi. No nie, w online właśnie. W singlu nawet nie wiem, czy jest.
Aha, no to jest spoko opcja. O kurde, gdzie ty jesteś? Tutaj właśnie. No.
<laughs>
Na ostatnim skrawku życia, bo coś nie mogłem ci na główkę najechać.
A później, no, spoko, później coś fajnego pokażę. Związanego z GTA Online, policją i...
Znaczy zależy, o czym mówisz.
No nie, z policją.
Aha, GTA, policja.
Tak mianowicie umiesz zadzwonić w online na policję?
No przecież <laughs> numer jest znany, nie? 911 albo 112, ale to w europejskim GTA.
No. Ale nie, tak w online wezwać po prostu.
Żeby przyjechała.
No przecież chyba ten sam numer, nie? Czy po prostu kogoś zabić i czekasz, aż przyjadą?
Nie. Możesz po prostu po nią zadzwonić, tak samo jak po karetkę i ten.
Aaaa, <laughs> kurde. No no właśnie o tym mówiłem, zadzwonić po nich.
Wchodzisz w kontakt, no później, a masz ten numer wpisany w online, czy nie?
No nie, no chyba nie, ale przecież to jest numer dobrze znany każdemu normalnemu Amerykanowi, a ja, że oglądam dużo amerykańskich filmów, to oni tam często dzwonią pod ten numer. Więc ten, a poza tym wykorzystywałem chyba w jakimś challenge'u ostatnio, że dzwoniłem po straż pożarną i była bardzo potrzebna ten, też bardzo był mi potrzebny jakiś ciężki sprzęt.
Ale nie, bo ty dzwonisz chyba na singlu, czy ja o czymś nie wiem.
Nie, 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 challenge ja tylko w online wykonuję.
A,
Więc ten, też się da, też się da.
no spoko, no to spoko.
No to ci powiem, taka nowinka z gatunku średnia nowinka.
A teraz nowinka. Wiesz, że można po prostu wykupić od policji samochód?
No. Jak? Można radiowóz od nich wykupić?
Nie, swój samochód. Ja tego nie wiedziałem, nie wiem, czy ty wiedziałeś.
Jak, łapóweczką tam podziałać?
Nie, po prostu 250 dolców płacisz za byle jaki samochód i ci go wydają. Nie musisz uciekać od nich i tak dalej.
Pff, ale jazda.
Co, wiedziałeś o tym czy nie?
A kurwa mać, 3 sekundy do końca.
Ty, a wiedziałeś o tym czy nie?
Nie, nie wiedziałem, że można wykupić własny samochód z parkingu, czyli nie trzeba po niego jechać.
No, jeszcze nie, po prostu podchodzisz tam do bramki, jak ci się nie chce gonić od policji, co nie?
Dobra, dobra, nie zagaduj mnie teraz, nie zagaduj mnie teraz, bo rozwaliłeś mnie.
A już jest koniec i tak.
Bardzo niekulturalnie, własnego dowódcę. Gdzie salut w ogóle? Co to, no, albo w sumie nawet, nie salutuj. Powaga jest zachowana, o to chodzi.
<laughs> No właśnie. No.
Dobra.
Jeszcze takiego poker face'a szkoda, że nie ma.
<laughs> Ej, tak właściwie Poker Face'a to ja mogę dokleić w drodze edycji, to uwierz, to pojawi się tam.
To co, swobodna rozgrywka? <laughs> Spoko, spoko.
No, dobra, to dawaj w swobodną teraz. Pokaż mi, co tam masz zamiar pokazać i później spróbujemy ogarnąć. No właśnie, bo nie wiem, czy ci mówiłem, ale mam do ogarnięcia jeszcze próbę z rowerem na dachu Maze Banku.
To dawaj Maze Bank robimy.
No.
To jest.
Dobra, czyli rezygnujesz z pokazania tego, co miałeś zamiar pokazać.
Rezygnuję, to jest ważniejsze. Nie spałem przez to po nocach.
<laughs> Dobra, okej.
Myśląc, jak to zrobić.
No ale właśnie, bo podobno słyszałem, że nie da się w Cargo Boba władować roweru, że nie ma takiej opcji.
Wiesz co, ja to próbowałem tak samo jak ty, ale coś mi nie wychodzi do Titana. Trzeba go wywalić.
Aha.
To jest takie.
No dobra.
Jeszcze wiesz, dwie osoby to nie będzie jakieś chyba trudne.
No mam nadzieję, że nie, ale później utrzymać ten rower w jego wnętrzu to może być już ciężkie, więc ja zajmę się pilotażem, a ty rowerem. Ale moment, stop, ale to moment, ja będę musiał tym tytanem wylądować na dachu Maze Banku, czy ty wyskoczysz jakoś?
Nie, masz przelecieć nad nim.
Aha, dobra, a ty w dobrym momencie wyskoczysz. No to to jest do zrobienia, ci powiem.
Tak, tylko że to jest tylko w teorii proste.
Aha, no to no nie, no wiadomo.
Pamiętasz nasze przygody z Cargo-Bobem?
Oj tak, znaczy no pamiętam, pamiętam.
Tytanem? Co się dzieje, jak się na klapę najedzie?
No dokładnie, ale moment, ale rowerem to samo, dokładnie?
Chyba.
Kurde, to może być ciężkie.
Tylko musisz ładnie lecieć.
Aha, ale dobra, ale z racji tego, że to nie będzie challenge, to będzie jedna próba. Po prostu powiedziałem w komentarzach, że spróbuję jeszcze raz i kurde spróbuję, ale jak się nie uda, to wybaczcie.
No. No spoko.
No, ale powiedz mi, możesz ustawić waypoint?
Dobra, a teraz... Już właśnie chciałem to powiedzieć, a drugie, wpłaciłeś kasę do banku?
No.
Żebyś tam nie stracił?
A, o kurde, ja mam 36 kafli podręcznych.
No.
Ładnie.
No więc spoczko.
No, więc daj mi tylko znać, czy samochód się właśnie teraz nie turla w dół.
Nie, stoimy po prostu, stoimy.
Aha, stoimy, dobrze, czyli ręczny był zaciągnięty.
No, nic się nie dzieje.
Dobra, to już mam 60 kafli, prawie. A podobno jakiś dom jest za 125 tysięcy.
No, jest 120.
Do kupienia i ma 6 miejsc w garażu.
Tak? Ale ten, no, z 6 garażami to są.
To czy z 6 garażami, czy z 6 miejscami w garażu, bo to jest znacząca różnica.
Jezu, sorry, sorry, sorry.
Ej, gdzie ja wjechałem teraz?
To z tych hipisów czy tam kogoś jest?
Te, ja tu nigdy nie byłem! Ej, chodź rozwalmy ich! Ej, chodź ich rozwalimy. Nie, serio, ja będę jeździł, będę się starał potrącać kogoś, a ty strzelaj po prostu do kogo tam możesz, dobra?
No, twoje informacje teraz o auto mi się przydadzą.
Znaczy, o kurde. Au, au, au.
Pamiętasz?
No, że można prawym ten, bumperem strzelać?
No, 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 no. Ja już wiem.
No, ale widzisz, takie szczególiki, nie?
Się przydaje, no, ale się...
Ale jak to zmienia postać rzeczy?
No.
Autentycznie. Ej, to został tylko jeden?
Coś jeszcze jest?
Czy już go ten trzasnąłeś?
Nie, już go nie ma, tylko policjant zgoni.
Ej, a w ogóle powiedz mi, wiesz coś więcej na temat tych hipisów, bo to ja słyszę, to jest ten kult, tak? Jakiś.
Z czym mi się... No to jest właśnie jakiś kult, jakiś ziomusi. Tutaj pamiętam, że w misji pobocznej można jakąś babę przywieźć, robiłem.
Aha. Kurde, bo ja tam wiesz, myślałem, że to może jakiś... Oj, sorki, wybacz.
Dzięki.
Myślałem, że jakiś ten Charlie Manson robi swój kult i oni, wiesz, tam popełniają jakieś samobójstwo grupowe, jak to oni mają w zwyczaju zresztą, na samym końcu, czy coś w tym stylu. Ale co, mówisz, że tak po prostu sobie siedzą, chodzą do kościółka i jest fajnie, ej, i się respawnują.
Ty,
O kurde.
Jezu! <laughs> Sorry, sorry.
No mnie też zabił. Aha, to ty mnie zabiłeś!
Ja cię zabiłem!
O, ej, widzę, że ten... Nie mów, że byłeś potajemnie w tym kulcie. Ty Brutusie.
Nie, zapomniałem coś wyłączyć.
Double agent.
Pewną opcję, przepraszam cię.
Nie no, spokojnie, nic się nie stało.
Teraz przytrzymaj back, zejdź na sam dół i celowanie do przyjaciół niskie ustaw. Wyłączyli to celowanie w znajomych.
A, to można wyłączyć?
No, a ja ostatnio się z jakimś tam ziomusiem strzelałem ze znajomych i sorry, nie poczułem.
A, spoko. Ej, to nie wiedziałem w ogóle, że jest taka opcja, ale to dodali jakoś niedawno, czy to już było?
No dodali w tym, nie, dodali w tym z patchu z tym Gutenbergiem i z tym garniaszkiem.
O właśnie, Gutenberg. Czytaj, nie, Gutenberg! Gutenberg to jest ten, co pismo wynalazł. Nie, albo nie, moment. Tak, nie, dobrze mówię, czy źle. Jak tam twoja wiedza na temat największych wydarzeń w dziejach ludzkości?
Mówisz o wynalezieniu internetu?
<laughs> Słyszę strzały i widzę ludzi ginących, ale to nie jesteś ty, więc...
Ja proponuję zejść na dół, żeby nas tam nie gonili, to ja zadzwonię po jakiś samochód.
Dobra, spoko, ale jesteś na drodze, przecież tutaj by dali radę podwieźć na pewno. Wprost od twojego mechanika.
No. Tylko nie wiem, czy wiesz, ale teraz nie ma mechanika. Tak w wersji żyjącej.
Jak nie ma mechanika? Czekaj, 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 czekaj. Wchodzę w swoje kontakty.
Nie po prostu ci... Nie podwozi ci po prostu pod samego ciebie, tylko po prostu respi gdzieś samochód obok ciebie.
Aha!
No.
Spoko.
W takiej wersji nie ma mechanika.
Elegi odholowany, <laughs> Sanchez oznaczony, para... Ej, wiem, czym pojedziemy. O mój Boże.
Karbonizarę? Tak, masz rację.
Nie, co ty? Niby za co miałbym sobie kupić ten pojazd? No niby za co? I wasz...
Ja za Coila kupiłem sobie super samochód, sprzedałem się, kupiłem ten karbonizerę. Lepsze.
O kurde. Ej, faktycznie samochód się respi tylko, ale przypał. Szkoda. Ale co, wiesz coś więcej na ten temat? Czemu zrezygnowali z tego? No kurde, bo nie widzę sensu.
Nie mam zielonego pojęcia, ale szkoda, że tego nie ma.
Patrz, czym jestem.
Aha. A, twój znienawidzony samochód.
<laughs> Ale na tą drogę ci powiem, chyba się lepiej nada niż twój. Ścigasz się ze mną? Wzdłuż waypointa na sam dół?
Nie. Nie, dzięki.
O kurde, ja chyba pojechałem skrótem przypadkiem. Oh shit.
Swoją drogą już tego nie mam.
Nie masz już tego padła, ale świetnie.
Nie. <laughs>
To gratuluję. I powiedz mi grzecznie, jak się pozbyłeś tego gówna?
Mam Sultana zamiast tego. Wziąłem inny samochód?
Aha, po prostu. Ale dalej w garażu go masz, tak?
Nie, Bifta nie mam.
No to kurde, to jak to zrobiłeś?
Właśnie ja mam...
Bo nieważne co bym zrobił, to teraz mam zapełniony garaż już.
No bo ja mam... No to teraz jak prowadzisz następny samochód, to po prostu ten, który wybierzesz, to ci się usunie. I będziesz miał tamten, który wziąłeś.
A! No to dobra, to muszę znaleźć delikatnie mniejsze gówienko od tego i zastąpić shit shitem, żeby podmianka miała równą masę.
Proponuję przy pana Sultana.
Co to jest za bryka? Nie kojarzę.
To jest cztero taki drzwiowy, taki samochód sportowy, taki w zasadzie podjedzie ci pod wszystko i jak go ulepszysz, to jest dosyć szybki nawet.
Aha. Ej, potrzebuję podwózki. Bo brodzę tutaj po kolana w wodzie.
A przepłyniesz przez rzekę?
<laughs> No przepłynąłem. Więc jakbyś mógł gdzieś tutaj podjechać, albo inaczej, ja się staram cały czas wejść wyżej, żebyś miał łatwiej, ale fajnie by było, jakbyś zaoferował podwózkę. Bo zanim my się dostaniemy na to lotnisko, to troszeczkę czasu minie. Najwidoczniej. A odcinek tak już nie wiem jak tam twoje nagranie, ale u mnie 22 minuty.
22.
No, dobrze, to tym razem nie będzie problemów z synchronizacją. Ale dobra, to zanim tam dojedziemy, to już żeby nie było później, żeby na cały dzień udostępniał, to teraz się poratujemy takim delikatnym teleportem, tak na raz, dwa, trzy, czyli teraz?
Czekaj, weź, bo ja go ze snajpy chcę zdjąć. Jak coś.
To zabij go ładnie, kulturalnie, grzecznie. W jakiś sposób zginąłem.
Co się właśnie stało? <laughs> Co się stało?
Nie mam bladego pojęcia, co się stało, ale dobra, no to może z racji tego, że teleport na lotnisko nie wyszedł, to powiedzmy teraz tak, jest inny plan. Bierzemy helikopter i zwijamy lasera, żeby na lotnisko dotrzeć szybciej, no bo Carbon Zero fajnie, albo fajnie, ale 10 km było. A nagranie już się zbliża powoli do końca, no to jakbyś mógł, Maciej, tutaj podlecieć. Zostań najlepiej w miejscu. Bo tutaj wszyscy widzieli tą śmierć, kurde, przed chwilą.
Aha, no to spoko.
Naprawdę rzecz niespotykana. Już raz zostałem zabity powietrzem.
O.
Mam to nawet na jednym z odcinków.
<laughs> Jak? Jak ja się pytam, to się stało?
Znaczy wtedy inaczej. Było wtedy tak, że wysiadłem z Tytana, śmigła przestały się kręcić. Znaczy inaczej, przestawały się kręcić, ale przeszedłem między nimi, że mnie nie dotknęły. Ale z racji tego, że animacja jeszcze się nie skończyła, to potraktowało to tak, że wpadłem w wirnik i dziękuję bardzo.
O.
I jak Molly z singla.
No cóż, przykro mi.
No dobra, ale widzisz jakieś laserki na dole? Kurde, słabo.
Wiesz co? Nie skacz, nie skacz. One się zaraz powinny zrespić.
No wiesz, dlatego pytam, czy widzisz, bo jeżeli byś powiedział widzę, to już bym leciał teraz, nie? Ale dobra, widzę jeden, na beton.
O, widzę. Nie skacz!
Mogłeś mówić, że obniżasz pułap. Bo ja mam, wiesz, tendencję do niesłuchania, jak wiesz, ktoś mówi, no nie wchodź pod jadący pociąg. No, ja nie wejdę? Pam. No wiesz, nie mów mi, co mam robić. I wszystko na przekór, no ale kurde. Ja bym wiedział, że to się skończy śmiercią dla mnie, to bym posłuchał.
Czołg?
Masz czołg?
<laughs> Nie, strzela we mnie.
Aha, czyli mówisz, zaraz zobaczymy się w tym samym miejscu i odbędziesz ze mną spacer wstydu.
No tak.
Aha, dokładnie.
No.
Dobra, to wiesz co, to teraz ja zadzwonię do swojego mechanika i spróbujemy w mój sposób tym razem, czyli przeskoczymy autkiem przez płot.
Dobrze, czyli wiemy.
Tak, potrzebuję fury, panie mechaniku. Lecę, powiedział, a tak naprawdę teleportuję się.
A wiesz, że są nowe maski? Widziałeś nowe maski, czy nie?
Nie. Jakie nowe maski?
Bo to są takie karnawałowe. To mam chyba dwie, czekaj.
O kurde. Tak, to przywdziej, jeżeli możesz.
One są takie, czekaj. Są takie Zorro, albo...
A, takie.
Nie, tej drugiej nie mam. Albo druga taki bocian czy coś.
A, taki ten dziubek.
Takie wiesz, takie, no, no.
Coś takiego jak w Assassin's Creed w Wenecji podczas karnawału.
A teraz gdzie są moje okulary?
Czy tam festiwalu jakiegoś.
Weź mi nie przypominaj, wyrzucili Ezja, jestem obrażony na tych.
Co zrobili?
Ezja wyrzucili najlepszego asasyna ever. Co?
O, tam. Ej, kurde, stop, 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 to mi nie mów teraz nic o Ezio, bo ja nie dokończyłem Revelations.
Dobra. Ale weź.
Ale dobra, spoko, no to jedziemy teraz ten. Przeskoczyć przez płotek.
Jezus, aż mi płakać się na serio zachciało. Smutno mi się zrobiło. <laughs>
Ej, kurde, no nie mów więcej, cholera jasna, no.
Ojej. Ale co? Mówię, że po prostu widziałeś okładkę trójki, no. Nie mów, że nie.
Czekaj, no okładkę trójki. Trójka to jest ta część, gdzie jest się Indianinem.
Tak, gościu, który biegnie z No to Kinwayem, czy tam kimś się jest.
No tam Kenway czy coś tam, no dobra, no.
No po prostu mówię, że nie ma Ezja i mi smutno.
A dlatego tylko. Aha, no nie, dobra, czyli tak naprawdę pozostawiłeś wolną drogę do domysłów.
No. No tak, to...
No, ale nie, no spokojnie, ja tak się domyślam, że w Revelations na końcu on pewnie ginie, albo prędzej czy później tak ginie, chociażby ze starości.
Nie.
Ale no nie mów mi, że nie! Bo to też jest informacja.
Ale nie, ja mówię, że nie, bo chodzi mi o to, że grałeś w tego Black Flaga. Taka propos, jak już doszliśmy do Assassinów.
Nie, jeszcze Black Flaga nie grałem. Czekam, aż delikatnie stanieje, żeby na PlayStation 4 go odpalić.
Ja też.
Ale już się nie mogę doczekać, kurde, wcielenia w Jacka Sparrowa. <laughs> Popływać ze statkiem.
No Jezus, to będzie zawaliste.
No i Jack Sparrow!
Czy przynajmniej tak wstępnie. Nie?
Ale dobra, dobra, my tu gadu gadu.
Ale ty no, pływanie najlepsze, pływanie super. Ty no.
No podobno właśnie symulacja pływania statkiem pirackim turbo świetna.
No.
Dobra, więc jak będziesz widział jakiś pojazd latający, to nie patrz na mnie, tylko go przejmuj, po prostu. Wyskakuj, albo chociaż powiedz, że mam zwolnić, albo coś. Żebyś nie zginął.
Wiesz co?
Sprawdzę tobie hangar, jakby co... O, dobra, ten laser jest twój, ja zajmę się czołgiem. Spoko, ja się nim zajmę, wyskakuj.
Mhm. <laughs> Dosłownie wyskoczyłem.
Dobra.
Nie, czołgi, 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 czołgi.
Spoko, biorę go na siebie, biorę go na siebie, biorę go na siebie. Biorę... O, ej, serio.
O.
No przejechałem koło niego, no już bardziej się nie mogłem wystawić.
Serio. Dobra, spoko, spoko.
Ale może chociaż uratuję nasz honor i uda mi się przejąć... Nie, kurwa mać, nie uda się. No, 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 no.
No to
Jakby to był Elegi, to może bym szybko stąd uciekł, ale to jest Gauntlet. A poza tym, ej...
jakby to był Enity, to by cię już tam nie było.
No też w sumie prawda. Ej, ale w ogóle coś strasznie duży ruch jest w bazie wojskowej. Czyż...
No, ja tam pamiętam twój odcinek, skoro tak już z nawiązaniem, że ile tam pół godziny jeździłeś, nic nie było?
No, no. O kurde. Dobra, zaraz cię będę. No, no dokładnie, 20 miałem minut wytrzymać w challenge'u, ale wytrzymałem więcej w sumie, chyba ponad pół godziny faktycznie. Ale kurde, no dobra, jestem koło ciebie. Ej, ale to wiesz co? To zrobimy w ten sposób. Na lotnisku zobaczymy się w następnym odcinku, a w tym miejscu skończymy ten. Bo później tego nie potnę za nic. Do normalnej długości. To dobra, no to pozwól, że ja pożegnam się pierwszy. No to żegnam was wszystkich bardzo serdecznie. No bo w sumie powinienem, ale ze mnie cham, ale ze mnie kutas. Powinienem się pożegnać pierwszy jako gość. O, ładne auto.
Nie, ty jesteś, panie, tutaj gościnnie mnie przyjmujesz, ja się cieszę, że mogę z tobą pograć, więc jest spoko.
Panie Ej, no nie mów jak chłop pańszczyźniany, jaki panie, kurde.
Sorry, na historii o tym miałem. <laughs>
Spoko, dobra, no to ode mnie wielkie, trzymajcie się, wielkie pozdro. Maciej, pożegnałeś się już czy nie? Bo tak kurde.
Nie, ja mówię siema wszystkim, komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę, tak jak u większych youtuberów siema.
Ej, no kurde, taka reklama na sam koniec, no. Ej, aby co to nie było ustawione, to jest krypto reklama.
<laughs>
A, <laughs> dobra, nara.
No. No, to się ma.